Teraz o nadziei dla młodych i ambitnych. Od nowego roku aż siedemdziesiąt cztery tysiące złotych nisko oprocentowanej, a nawet częściowo umarzanej pożyczki czeka na każdego studenta i absolwenta wyższej uczelni, który ma pomysł i chęć na własny biznes. To ma być sposób na bezrobocie wśród młodych. Obecnie co czwarty absolwent nie ma pracy, a wszystko wskazuje na to, że do końca roku bezrobocie w tej grupie przekroczy trzydzieści procent. Agnieszka Mosor.
Studencki biznes głównie też dla studentów, największych amatorów kopiowania. Siedem lat temu zaczynali od jednej starej kserokopiarki. Dziś otwierają w Warszawie ósmy oddział.
Jedno dwustronnie.
Wiktor jeszcze studiuje, ale tu jest już młodszym menadżerem i wspólnikiem.
No ja jestem przykładem, że da radę e, wszystko pogodzić.
Taki mariaż nauki i biznesu proponuje studentom rząd. Zachętą mają być siedemdziesiąt cztery tysiące złotych pożyczki dla studentów ostatniego roku i absolwentów, najpóźniej w ciągu dwóch lat po studiach.
To są spore pieniądze, więc w zasadzie na pewno by się na początku dało, zwłaszcza że tak jak mówię, no my zaczęliśmy od zbierania z kieszonkowych.
Pożyczka ma być tania, oprocentowanie tylko jeden procent. Do spłaty po siedmiu latach, ale z szansą częściowego umorzenia. Nie będą to jednak przećwiczone już przez urzędy pracy bezzwrotne dotacje na firmy dla bezrobotnych. To był niewypał, bo to, co za darmo, nie motywuje.
Pieniądze, których nie trzeba zwracać, one jednak powodowały, że każdy, kto miał tylko odrobinę oleju w głowie, tak to nazwijmy umownie, to po prostu starał się z tych pieniędzy skorzystać.
O tym, komu dać pożyczkę, zdecydują także profesorowie wyższych uczelni. To oni ocenią wnioski swoich studentów.
To wzięcie odpowiedzialności przez uczelnię, przez poszczególnych pracowników naukowych pozwoli na wybranie najlepszych ofert biznesplanów, ponieważ no, no, ktoś też musi wesprzeć tego młodego człowieka.
I tu pojawiają się wątpliwości, czy profesorowie, ci, którzy zwykle robią biznes na papierze, będą potrafili ocenić, czy uda się go zrobić w praktyce.
Powinni być tam również, a może nawet przede wszystkim praktycy. Praktycy biznesu, ludzie, którzy potrafią ocenić, czy biznesplan da się w naszych warunkach wcielić w życie.
Bo nie sztuka założyć firmę, ale ją utrzymać, zwłaszcza bez żadnego doświadczenia.
Nie ma nic gorszego niż student, który zaczyna swoje życie zawodowe od niespłaconego kredytu.
Dlatego na razie sami studenci do pomysłu podchodzą ostrożnie. Sławek Gdyk za rok kończy studia na S G H. Chce się uczyć na błędach, ale u kogoś.
Myślę, że najpierw chciałbym zdobyć trochę doświadczenia, popracować w jakiejś firmie i potem w dalszej perspektywie ewentualnie zakładać własny biznes.
Najważniejsze to mieć wybór, a przy dzisiejszym bezrobociu wśród młodych to luksus.
Agnieszka Mosór, Wydarzenia.
Łowickie wycinanki można spotkać nie tylko